Moja chciwa teściowa zażądała dodatkowych pięciu tysięcy dolarów za zakupy. Odmówiłam, a ona uderzyła mnie mocno kijem baseballowym. Upadłam na podłogę, podczas gdy mój mąż po prostu stał, obserwując ten dramat i nie powstrzymując swojej matki. Byłam przepełniona gniewem. Tej nocy wyszłam z domu, zdecydowana na zemstę. Następnego ranka, kiedy się obudzili, czekała na nich wielka, szokująca niespodzianka. Mam na imię Lisa i chcę podzielić się moją historią. Historią, która rozpoczęła się w świecie pełnym marzeń, ale szybko przerodziła się w koszmar. W wieku dwudziestu dziewięciu lat byłam przedsiębiorcą internetowym mieszkającym w Dallas w Teksasie, prosperującym na rynku cyfrowym i zarabiającym około trzydzieści tysięcy dolarów miesięcznie. Dla osób postronnych moje życie mogło wyglądać na godne pozazdroszczenia. Pracowałem w domu, ustalając własne godziny pracy i ciesząc się owocami swojej pracy. Ale za zamkniętymi drzwiami zmagałam się z toksycznym małżeństwem z moim mężem, Ryanem, i jego kontrolującą matką, Evelyn. Wszystko zaczęło się od Ryana. Poznaliśmy się na studiach, oboje ambitni i pełni nadziei. Mieliśmy wspólne marzenia o sukcesie i przez chwilę wydawało nam się, że razem możemy podbić świat. Pobraliśmy się trzy lata temu, myśląc, że miłość pozwoli nam przetrwać wszystko, ale z biegiem miesięcy rzeczywistość dała o sobie znać. Ryan stracił pracę około osiem miesięcy temu i wtedy wszystko zaczęło się psuć. Na początku nie miałam nic przeciwko wspieraniu nas. W końcu zbudowałam swój biznes od podstaw, ale ciężar odpowiedzialności zaczął mi ciążyć jak góra na ramionach. Pracowałem ciężej, aby upewnić się, że nasze rachunki są opłacone, kredyt hipoteczny pokryty, a artykuły spożywcze zaopatrzone. Jednak zamiast wdzięczności spotkałam się z żądaniami. Evelyn, matka Ryana, zawsze unosiła się w pobliżu, a jej oczy błyszczały chciwością. Po pięćdziesiątce miała własne pomysły na to, jak powinnam wydawać pieniądze. Nigdy nie przegapiła okazji, by przypomnieć mi o moim obowiązku jako synowej. Tak dobrze sobie radzisz, Lisą, mówiła, a jej głos ociekał fałszywą słodyczą. Z pewnością możesz przeznaczyć trochę więcej na rodzinę. Gdy po raz pierwszy poprosiła o pieniądze, chodziło o kilkaset dolarów na pokrycie kosztów luksusowego wyjazdu do kurortu. Wahałam się, ale Ryan zachęcił mnie, bym jej pomogła. To tylko drobiazg, który ją uszczęśliwi, powiedział z błagalnym wzrokiem. Zgodziłam się, myśląc, że to nieszkodliwe. Ale potem to już nie miało końca. Z czasem żądania Evelyn stawały się coraz bardziej oburzające. Pewnego wieczoru zawołała mnie do salonu. Lisa, musimy porozmawiać, zaczęła poważnym tonem. Zastanawiałam się nad swoją garderobą i wygląda ona na nieco zniszczoną. Potrzebuję co najmniej pięciu tysięcy dolarów na zakupy.
Stać cię na to. Zamarłam, serce mi waliło. Evelyn, ja już wszystko pokrywam. Kredyt hipoteczny, media, artykuły spożywcze, wszystko pochodzi z moich dochodów. Odpowiedziałem, starając się zachować spokojny głos. Nie mogę dawać ci pieniędzy na luksusy. Jej wyraz twarzy zmienił się w pogardliwy. Myślisz, że tylko dlatego, że mało zarabiasz, możesz ignorować swoje obowiązki. To także twoja rodzina, Lisą. Jej słowa wbiły się głębiej, niż chciałem przyznać. Rodzina? Masz na myśli rodzinę, która nie wnosi nic do gospodarstwa domowego. Odparłam, moja cierpliwość się wyczerpała. Spodziewałam się, że Ryan wkroczy, by mnie bronić. Ale on milczał, spuszczając wzrok. Milczenie było jak zdrada. W tym momencie napięcie w pokoju pękło. Evelyn wstała, jej frustracja wrzała. Jeśli nie możesz pomóc, to może powinieneś po prostu wynieść się z tej rodziny. Krzyknęła, a jej twarz zaczerwieniła się ze złości. Może powinieneś porozmawiać z Ryanem na ten temat. Odparłam, czując przypływ buntu. Jej oczy zwęziły się i w przypływie wściekłości podniosła kij baseballowy, który opierał się o ścianę. Zanim zdążyłem zareagować, rzuciła nim we mnie. Ledwo zdążyłem się wzdrygnąć, zanim uderzyła mnie w twarz. A ból promieniował na całe moje ciało. Potknęłam się, chwytając się za policzek, a łzy szoku wypełniły moje oczy. Co do cholery, Evelyn? Sapnęłam, próbując złapać oddech. Spojrzałam na Ryana, desperacko prosząc go o interwencję. Ale on stał nieruchomo, obserwując rozwój wydarzeń, jakby to był reality show, którego nie mógł zmienić. Moje serce zapadło się głębiej. W tym momencie zdałam sobie sprawę, że naprawdę jestem sama. Jesteś niewdzięczna. Krzyknęła Evelyn, a jej głos odbił się echem w pokoju. Myślisz, że możesz brać, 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 nie dając nic w zamian? To nie jest miejsce dla ciebie. To był punkt zwrotny, moment, w którym zrozumiałam głębię ich manipulacji. Poczułem mieszankę wściekłości i rozpaczy, gdy się cofnąłem. Ból na mojej twarzy został przyćmiony przez ból w sercu. Nie mogłam uwierzyć, że pozwoliłam, by sprawy zaszły tak daleko. Tej nocy spakowałam walizki. Nie obchodziło mnie, że Ryana nie było w domu. Wyszedł z przyjaciółmi, zostawiając mnie samą sobie. Zebrałam swoje rzeczy, zdecydowana odzyskać swoje życie, nawet jeśli oznaczało to powrót do domu rodziców. Odjeżdżając, ze łzami spływającymi po policzkach, poczułam dziwne uczucie ulgi. To było tak, jakbym w końcu uwolniła się z niewidzialnych łańcuchów. Ale wraz z tą ulgą pojawił się kipiący gniew, pragnienie zemsty.
W kolejnych dniach przebywałem w domu rodziców, zastanawiając się nad kolejnym ruchem. Wiedziałam, że muszę złożyć pozew o rozwód. Skończyłam z życiem pod kontrolą Ryana i jego matki. Byłam zmęczona byciem traktowaną jak bank, a nie partner. Moje postanowienie stwardniało, gdy pomyślałam o okrutnych słowach Evelyn i zdradzie Ryana. Widziałam, jak wracają, błagając mnie o powrót. Wyobraziłam sobie Ryana, szukającego współczucia, obiecującego, że się zmieni, i Evelyn, słodką i lekką, udającą, że nic się nie stało. Nie nabrałabym się na to ponownie, ale miałam plan. Musiałem przejąć kontrolę nad sytuacją. Jeśli chcieli mnie z powrotem, musieli za to zapłacić. W mojej głowie zatańczyła myśl o zmuszeniu ich do przeniesienia własności domu na moje nazwisko. Było to ryzykowne posunięcie, ale skończyłam z byciem ofiarą. Planując zemstę, czułem mieszankę strachu i podniecenia. Miałam przed sobą długą drogę, ale byłam zdeterminowana, by odzyskać swoje życie i swoją wartość. Byłam gotowa stawić czoła wszystkiemu, co miało nadejść. Nie wiedziałem, że bitwa dopiero się zaczyna. Dni zamieniły się w tygodnie, a początkowy ból związany z moim odejściem zaczął zanikać, zastąpiony przez silną determinację. Byłam gotowa przejąć kontrolę nad swoim życiem. Moi rodzice wspierali mnie, oferując mi pocieszenie i zachętę, przypominając mi, że zasługuję na szczęście. Widzieli siniaki nie tylko na mojej twarzy, ale i na duchu. Pewnego wieczoru, gdy siedziałam przy kuchennym stole rodziców, zabrzęczał mój telefon. Spojrzałam na ekran, by zobaczyć migające imię Ryana. Moje serce przyspieszyło. Nie rozmawiałam z nim od nocy, kiedy wyjechałam. Wahałam się przez chwilę, ale ciekawość wzięła górę. Odpowiedziałam, Lisa. Głos Ryana brzmiał na niski, prawie pokonany. Możemy porozmawiać. Dlaczego? Żeby przekonać mnie do powrotu. Odparłam, starając się trzymać gniew na wodzy. Nie, to nie tak. Ja tylko chcę przeprosić. Nie wiedziałem, co robić tamtej nocy. Mamo, ona po prostu... Nigdy nie sądziłem, że posunie się tak daleko. Jego słowa ucichły, a w jego głosie usłyszałam poczucie winy. Naprawdę, Ryan, nie wiedziałeś? Stałeś tam i patrzyłeś, jak mnie atakuje. Poczułam, jak gorąco wzbiera mi w piersi. Nie kiwnąłeś palcem, by mi pomóc. Przepraszam. Byłem w szoku. Myślałem, że nic nie powiem, żeby ją uspokoić. Jego wymówka była bez pokrycia i czułam, jak moja cierpliwość się wyczerpuje. Daruj sobie, Ryan. Nie chcę słuchać twoich wymówek. Skończyłam z tym.
Rozłączyłam się, a znajome poczucie zdrady powróciło. Przez kilka następnych dni czułam mieszankę emocji, złość, frustrację i determinację. Wiedziałam, że muszę zrobić kolejny krok. Porozmawiałam z prawnikiem o złożeniu pozwu o rozwód, przedstawiając swoje plany, aby upewnić się, że nie będę już dłużej wykorzystywana. Mój prawnik wyjaśnił mi cały proces i doradził, abym zebrała dokumenty finansowe i dowody moich dochodów. Myśl o ponownym stawieniu czoła Ryanowi i Evelyn przyprawiała mnie o dreszcze, ale byłam zdecydowana. W piątek odwiedził mnie niespodziewany gość. Gdy oglądałam telewizję, moja mama weszła do salonu z zatroskaną miną. Lisa, ktoś do ciebie dzwoni, powiedziała z wahaniem. Serce mi zamarło. Wiedziałam, kto to był, zanim jeszcze otworzyłam drzwi. Kiedy to zrobiłam, stali tam Ryan i Evelyn, wyglądając na nietypowo stonowanych. Możemy wejść? Zapytał Ryan, zerkając na Evelyn, która miała zacięty wyraz twarzy. Odsunęłam się na bok, nie dlatego, że chciałam, ale dlatego, że moja ciekawość wzięła górę. Weszli do środka i poczułam napięcie w powietrzu. Czego chcecie? Zażądałam, starając się utrzymać spokojny głos. Lisą, przyszliśmy porozmawiać o tym, co się stało, zaczął Ryan. Evelyn dodała. Ja też przyszłam przeprosić. Zachowałam się okropnie i rozumiem, że zostałaś zraniona. Chcemy tylko to wyjaśnić. Jej ton był łagodniejszy niż zwykle, ale wciąż wyczuwałam podtekst manipulacji. Co rozpracować? Masz na myśli dalsze odbieranie mi pieniędzy? Skrzyżowałem ręce, opierając się o framugę drzwi. Teraz zdaliśmy sobie sprawę, że się myliliśmy. Nie powinnam była rzucać kijem, powiedziała Evelyn, zmuszając się do uśmiechu. Byłam bardzo zestresowana, ale jesteśmy rodziną, a rodzina powinna się wspierać. Wspierać. Nie zrobiłaś nic poza braniem i żądaniem. Rodzina nie traktuje siebie nawzajem w ten sposób, poczułam, jak gotuje się we mnie złość. Nie wrócę do takiego życia. Składam pozew o rozwód. Wyraz twarzy Ryana zmienił się z zakłopotania w panikę. Nie musisz tego robić, Lisą. Możemy dokonać zmian. Po prostu daj mi szansę. Zmiany. Na przykład C E O. Bezczynne przyglądanie się, jak twoja matka się nade mną znęca? Potrząsnęłam głową, czując, jak ciężar mojej decyzji się umacnia. Proszę, wysłuchaj nas. Zrobimy to lepiej, błagał Ryan z desperacją w głosie. Evelyn dodała. Czego chcesz, Lisą?
Po prostu to nazwij i możemy coś wymyślić. Zawahałam się. Jakaś część mnie chciała się rzucić na niego, ale inna część kalkulowała, gotowa wykorzystać ten moment. Jeśli chcesz mnie z powrotem, musisz przenieść dom na moje nazwisko. Tylko w ten sposób w ogóle to rozważę. Cisza wypełniła pokój, gdy przetwarzali moje słowa. Ryan spojrzał na matkę, a ja widziałam, jak w jego umyśle obracają się koła zębate. Wymienili spojrzenie, które krzyczało desperacją i paniką. Mówisz poważnie? Ryan zapytał z niedowierzaniem w głosie. Nigdy nie byłam bardziej poważna, odpowiedziałam stanowczo. Albo chcesz mnie z powrotem, albo nie. Twarz Evelyn wykrzywiła się w masce gniewu, ale dostrzegłam też przebłysk strachu. Nie możesz mówić poważnie, Lisą. Prosisz o zbyt wiele. Nie, odparłam. To ty prosiłaś o zbyt wiele przez zbyt długi czas. Po tym, co wydawało się wiecznością, strona Ryana została pokonana. Dobrze, zrobimy to. Przeniesiemy dom na ciebie. Tylko proszę, nie składaj pozwu o rozwód. Evelyn nie wyglądała na zadowoloną, ale skinęła głową, najwyraźniej zdając sobie sprawę, że nie ma wielkiego wyboru. Dobrze, załatwmy to. Gdy wyszli, poczułem mieszankę triumfu i niepokoju. Miałem ich dokładnie tam, gdzie chciałem, ale wiedziałem też, że to dopiero początek. Walka o moją niezależność była daleka od zakończenia, a prawdziwy zakres ich manipulacji wkrótce zostanie ujawniony. Byłam gotowa do walki, ale wciąż czułam na sobie ciężar ich zdrady. Kolejne kroki będą kluczowe i musiałam pozostać silna. Z nowo odkrytym poczuciem celu zacząłem przygotowywać się na nadchodzące zmiany, wiedząc, że ostateczny akt odzyskania mojego życia dopiero nadejdzie. Po tej napiętej konfrontacji atmosfera w moim życiu uległa zmianie. Byłem pełen nadziei i ostrożności. Przygotowując się do przeniesienia domu na moje nazwisko. Musiałam upewnić się, że każdy szczegół został dopięty na ostatni guzik. To była moja szansa na odzyskanie niezależności i wyrwanie się z uścisku Ryana i Evelyn. W następnym tygodniu Ryan i Evelyn wrócili do domu moich rodziców, przynosząc ze sobą zestaw dokumentów prawnych. Uważnie przejrzałam papiery, serce waliło mi z niecierpliwości. To był ten moment, w którym mogłam odwrócić ich sytuację. Oto dokumenty, powiedział Ryan, poważnym tonem kładąc je na stole. Musisz tylko to podpisać, a dom będzie twój. Spojrzał na mnie z mieszaniną nadziei i obawy, jakby nie był pewien, jak zareaguje. Podniosłam długopis, wahając się przez chwilę. Zdajesz sobie sprawę, co to oznacza, prawda? Zapytałam, spoglądając Ryanowi w oczy.
Tu nie chodzi tylko o dom. Tu chodzi o odzyskanie mojego życia. Evelyn wystąpiła naprzód, jej wyraz twarzy pociemniał. Jesteś głupia, Lisą. Porzucasz rodzinę dla kawałka nieruchomości. Rodzinę? Roześmiałam się gorzko. Potraktowałaś mnie jak ciężar finansowy, a nie członka rodziny. Tu chodzi o szacunek do samej siebie i niezależność. Z tymi słowami podpisałem dokumenty. Poczułem przypływ adrenaliny, gdy poczułem zmianę władzy. Dom był teraz prawnie mój i po raz pierwszy poczułem, że przejmuję kontrolę nad swoim przeznaczeniem. Gdy papierkowa robota została zakończona, zachowanie Ryana uległo zmianie. Jego wcześniejsza desperacja ustąpiła miejsca czemuś mroczniejszemu, niemal groźnemu. Myślisz, że możesz tak po prostu odejść? Nie wiesz, w co się pakujesz, ostrzegł niskim głosem. Co ty mówisz? Zapytałam zaniepokojona. Teraz jest inaczej, Lisą. Popełniasz wielki błąd, odparł Ryan, a na jego twarz wkradł się mrożący krew w żyłach uśmiech. Evelyn wkroczyła do akcji, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją. Tu już nie chodzi tylko o ciebie. Jesteśmy rodziną. Będziesz tego żałować. Ale ja skończyłem słuchać ich gróźb. Stałam twardo, z niezachwianą determinacją. Nie pożałuję, że odzyskałam swoje życie. Po raz ostatni pozwolę sobą manipulować. Kiedy wyszli, napięcie wisiało w powietrzu jak burzowa chmura, ciężka i złowieszcza. Czułam ulgę, a jednocześnie niepokój, wiedząc, że dopiero rozpoczęłam walkę o swoją niezależność. Kolejne dni mijały powoli, a ja oswajałem się z nową rzeczywistością. Miałem poczucie wolności, którego nie czułem od dawna, ale było ono zabarwione niepewnością. Złożyłem pozew o rozwód, zbierając myśli i przygotowując się na to, co wiedziałem, że będzie burzliwą bitwą prawną. Byłam gotowa stawić czoła wszystkiemu, co mnie spotka. Ryan i Evelyn nie chcieli mi tego odebrać. Zbyt długo mną manipulowali, a teraz przyszła kolej na mnie. Nie mogłam oprzeć się wrażeniu, że wrócą zdesperowani, by odzyskać kontrolę. Byłem przygotowany na ich próby odzyskania kontroli nad moim życiem. Bez względu na to, w co grali, byłam gotowa ich przechytrzyć. Leżąc tej nocy w łóżku, wpatrując się w sufit, czułem mieszankę emocji, które we mnie wirowały. Zrobiłem odważny krok w kierunku mojej niezależności, ale konsekwencje wciąż były przede mną. Wiedziałem, że droga nie będzie łatwa, ale wierzyłem, że będę w stanie walczyć o swoją przyszłość. Bitwa dopiero się zaczynała, a ja byłem zdeterminowany, by wyjść z niej zwycięsko, bez względu na wszystko. Gdy dom oficjalnie należał do mnie, a papiery rozwodowe zostały złożone, poczułam radosny przypływ mocy, ale spokój przed burzą był aż nazbyt wyczuwalny.
Wiedziałam, że Ryan i Evelyn nie wezmą tego do siebie. W miarę upływu dni przygotowywałam się do nieuniknionej konfrontacji, mentalnie ćwicząc swoje kwestie i przypominając sobie o swojej wartości. Tydzień później otrzymałam niespodziewany telefon. To znowu był Ryan. Wzięłam głęboki oddech, zanim odebrałam, przygotowując się na to, co miał do powiedzenia. Lisa, musimy porozmawiać, zaczął, a w jego głosie brakowało zwykłej brawury. Myślę, że nie rozumiesz sytuacji. Oświeć mnie, odpowiedziałam, zachowując stanowczy ton. Ja po prostu myślę, że powinieneś ponownie rozważyć rozwód. Tu nie chodzi tylko o dom. Chodzi o naszą wspólną przyszłość, powiedział, a w jego głos wkradła się desperacja. Przyszłość. Ryan, dokonałeś wyboru, gdy stałeś obok, gdy twoja matka znęcała się nade mną. Teraz nie ma już odwrotu, powiedziałam z przyspieszonym biciem serca. Evelyn martwi się o ciebie. Nie chcę stracić rodziny, błagał, ale w jego słowach słyszałam ukryty wątek. Rodziny? Masz na myśli rodzinę, która traktuje mnie jak źródło finansowe. Skończyłem z tym wszystkim. Odbieram swoje życie, zapewniłam, czując ciężar swoich słów. Zakończyłam rozmowę, ale niepokój pozostał. Tego wieczoru postanowiłem pójść na spacer, by oczyścić głowę. Przechadzając się po cichej okolicy, nie mogłem pozbyć się przeczucia, że zaatakują ponownie. I rzeczywiście, następnego dnia pojawili się w domu moich rodziców z twarzami wykrzywionymi gniewem i desperacją. Lisa, krzyknęła Evelyn, gdy tylko otworzyłam drzwi. Nie możesz tak po prostu tego zrobić. Popełniasz straszny błąd. Popełniasz błąd, ale myślę, że to ty też się mylisz, jeśli myślisz, że wrócę do tamtego życia. Odpowiedziałam, czując przypływ buntu. Ryan wystąpił naprzód z poważną miną. Nie zdajesz sobie sprawy z konsekwencji tego, co robisz. Myślisz, że możesz tak po prostu odejść ode mnie. Nie masz pojęcia, do czego jesteśmy zdolni. Jego słowa zawisły w powietrzu, mrożące krew w żyłach przypomnienie tego, jak wiele mogą zrobić, by zachować kontrolę. Ale nie ustępowałam, serce mi waliło. Nie doceniasz mnie. Już się ciebie nie boję, oświadczyłam. Twarz Evelyn wykrzywiła wściekłość. Będziesz tego żałować, Lisą. Myślisz, że wygrałaś, ale to jeszcze nie koniec. Poczułam dreszcz wzdłuż kręgosłupa, ale nie zamierzałam się wycofać. Nie, to koniec. Nie pozwolę ci dłużej mną manipulować. Będę walczyć o swoje szczęście z tobą lub bez ciebie. Odeszli, ale nie bez rzucenia swoich gróźb. Czułam otaczającą ich ciemność, która tylko podsycała moją determinację.
By iść naprzód. Skończyłam z byciem ich ofiarą. Kilka tygodni później nadszedł termin mojego rozwodu. Moje serce przyspieszyło, gdy weszłam na salę sądową, gotowa zmierzyć się z ostatnim rozdziałem tej bolesnej sagi. Zebrałem wszystkie potrzebne dowody, S M S Y, e-maile i zapisy moich wkładów finansowych. Byłam gotowa pokazać sędziemu prawdę o mojej sytuacji. Ryan siedział naprzeciwko mnie, wyglądając na pokonanego, ale niebezpiecznego. Obecność jego matki unosiła się za nim, ciemna chmura, która przypominała mi o manipulacji i kontroli, którą znosiłam zbyt długo. Gdy rozpoczęło się postępowanie, poczułam, jak ogarnia mnie fala spokoju. To była moja chwila. Gdy przedstawiałam swoją sprawę, widziałam, jak Ryan wierci się na swoim miejscu, a jego fasada rozpada się pod ciężarem prawdy. Sędzia uważnie słuchał obu stron i mogłam wyczuć zmianę na sali, gdy moje dowody przemawiały głośniej niż ich kłamstwa. W końcu sędzia ogłosił werdykt. Biorąc pod uwagę przedstawione dowody i okoliczności waszego małżeństwa, udzielam rozwodu. Lisa, masz prawo zatrzymać dom i wszelkie aktywa finansowe zgromadzone podczas małżeństwa. Ogarnął mnie przypływ ulgi i poczułam, jak zrywa się ze mnie ciężar tysiąca łańcuchów. Udało mi się. Byłem wolny. Gdy opuściłem budynek sądu, wziąłem głęboki oddech, gotowy na przyszłość. Wiedziałem, że wciąż czekają mnie wyzwania, ale po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem nadzieję. Odzyskałam niezależność, godność i, co najważniejsze, poczucie własnej wartości. Zdrada i manipulacja z przeszłości już mnie nie definiowały. Byłam gotowa ruszyć naprzód i rozpocząć życie pełne możliwości. Lekcje, których się nauczyłem, pozostaną ze mną, prowadząc mnie, gdy wkroczę w nowy rozdział, w którym będę kontrolował swoje przeznaczenie.